I co? Fajne intro zrobiłam, nie? Sama samiusieńka, bez niczyjej pomocy. Zdolna jestem. Niesłychanie. Najpiękniejsze <laughs> mam ubranie. No nie, no żartuję, ale serio, fajne, prawda? Mi się bardzo podoba, jestem z siebie taka dumna, że mi się udało stworzyć coś takiego ładnego. Pokrojone warzywka, rozbite jajeczko, ekstra składniki, czyli drożdże nieaktywne i czarny sezam. Zaraz je dosypię. Aj, do, aj, wracaj do jajka. I robimy co? Znowu omlet. A ja sobie siedzę i wcinam jabłuszko. Dobre jabłko? Jakie dobre jabłko? Mm. Mm. Takie dobre jabłko?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to
Witam Was w kolejnym e, dniu naszego vlogmasa. Dzisiaj mamy piątek drugiego grudnia. Dzisiaj dałam ciała. Dałam ciała na maksa. W sensie nie poszłam rano na siłownię. E, obudziłam się, wstała, wstałam. No jedną nogą wstałam, druga jeszcze została w łóżku. Powiem Wam, że obudziłam się i po prostu ja nie miałam sił się podnieść na tą siłownię. Właśnie jestem w trakcie e, robienia sobie herbatki. E, woda już się zagotowała, musi trochę odstać, bo to będzie herbata zielona. Jak wiemy, herbaty zielonej nie zalewamy wrzątkiem. Słuchajcie, najlepsza na świecie herbata zielona jest to herbata truskawkowa Kusmi Tea. Ten aromat jest po prostu same truskawki, słuchajcie, pachnie jak takie świeże, wiosenne. Wiosenne, nie już te takie późne, tylko takie wczesne, świeże, wiosenne truskawy. Jest to herbata luźna, znaczy sypka. I do tego mam dokupione takie woreczki, ale Wam dokończę z tą siłownią. Niestety dzisiaj w nocy Kajuś e, bardzo gorączkował, był bardzo rozpalony i w ogóle nie wiem skąd, nie wiem jak to się wzięło, ale się przeziębił, jest chory. Tak, jestem chory. I mi o, cieknie wszędzie z noska. No i przez to nie poszłam na siłownię, bo spałam w nocy tylko dwie godziny, także jestem mega, mega niewyspana.
E, ale to nic. To nic, to nie przeszkadza nam się spotkać razem ze sobą i wypić wspólnie herbatki, zajrzeć do kalendarza, yy, zobaczyć trochę moich zakupów, bo już od teraz zaczynam takie świąteczne zakupy. Muszę Wam przyznać, że mam bardzo mało takich typowo świątecznych ozdób, co misiu, yy, i różnych innych takich yy, świątecznych gadżetów, dlatego że praktycznie wcześniej wszystkie święta spędzałam w Polsce u mamy. Natomiast teraz jestem skupiona na zakupoholizmie yy, christmasowych, świątecznych ozdób. Także yy, coraz to gdzieś z jakiegoś sklepu coś sobie przytaszczę. Muszę w ogóle zajrzeć na strych, co tam, co tam się czai. W tym roku na pewno będę miała malutką choinkę, która będzie stała na komodzie w dużym pokoju, yy, ponieważ no, ze względu na kota i na Kaja nie chciałabym ryzykować dużej choinki, ale oczywiście będzie żywa. Nie znoszę sztucznych choinek. Chociaż jest to mega wygoda, yy, a szczególnie dla tych, którzy na przykład ich w ogóle nawet nie rozbierają, tylko zafoliowują i odkładają na, na cały rok. E, ale nie, ja jestem za świeżymi choinkami, uwielbiam świeże choinki. Także u nas będzie świeża choinka, tylko że malutka. E, jak pięknie wygląda Stratford przybrany, bo oczywiście już jest wszystko e, oświetlone, już są wszystkie lampki, wszystkie choinki, wszystko już jest cycuś glancuś. Misiu, już Cię biorę. Dobra, herbatka niech się parzy, a my się przeflancujemy do kalendarza. Znowu jestem tutaj w trochę nieco dzikiej pozycji na y, takiego przyczajnika, żeby otworzyć Wam, żeby otworzyć, zajrzeć do kalendarza. Inna wersja nie wchodzi w grę, żebyście widzieli mnie, a przy okazji o, tutaj mam pomocnika małego, tak? Który się ładuje. Słuchajcie, wczoraj, e, wczoraj był bardzo ważny dla nas, coś tak krzywo mnie tam widać, wczoraj był bardzo ważny dla nas dzień, e, do zapamiętania. E, pierwszy, e, pierwszego grudnia Kajo zaczął e, chodzić, były jego pierwsze kroki. Chwilkę udało mi się nagrać, ale też e, fajnie się na mnie stoi. Ty, gdzie włazisz? Gdzie, a gdzie ty wlazłeś? Złaź. Złaź z tej pufy. Złaź. Także wczoraj e, zrobił swoje pierwsze kroki, a mama też, kurczę, e, w tym czasie akurat robiłam, nakładałam obiad Robertowi i on jak zwykle siedział uwisiony, stał uwiszony u mojej nogi. I nagle się puścił i poszedł do pokoju, tak jak gdyby nigdy nic. I ja się tak odwróciłam, patrzę, idzie! I szybko za telefon włączyłam nagrywanie. On już w tym czasie klapnął, bo się zorientował, że sam idzie. Zostaw to. E, I ten, i co?
I postanowiłam go y, zachęcić, żeby jeszcze raz się przeszedł, jak już włączyłam ten, y, to nagrywanie, ale udało się uchwycić jego pierwsze kroki. Dzisiaj już tych kroków stara się robić coraz więcej, aczkolwiek tak jak Wam mówiłam, chyba go wzięło jakieś przeziębienie i jest strasznie marudny. Dzisiaj jest strasznie ciężko w ogóle coś mu zorganizować. E, no ale nic, przetrwamy to, bo przecież to, no od tego są mamy, żeby to przetrwały, tak? No, także damy radę, a on się, mam nadzieję, szybciutko wykuruje i jego pierwsze święta będą zdrowe i wesołe, prawda? No, telefon. Halo? Halo? Halo, mama? Mama, możesz już tyle nie gadać i otwierać ten kalendarz? Do ciebie. Szef dzwoni. No. Dobra, słuchajcie, otwieramy kalendarz, szukamy y, okienka numer dwa. Musiałam zapalić światło, bo jest tak ciemno, buro i ponuro na dworze, że w pokoju po prostu byście ledwo co widzieli. O, tutaj po naszej kredeczce. Tutaj mamy numerek dwa. Dobieramy się do okienka. Kaziuś, no nie pchaj się. Chcesz pierwszy, co to jest? Chcesz pierwszy zobaczyć? Chodź. Co to jest? Peoniowy. Piwoniowy to chyba, co? Czyli to jest jakiś e, żel e, do mycia się o zapachu piwoni. Fajnie, lubię zapach piwoni. Przetestujemy go dzisiaj z wielką ochotą. Śmieszne takie pudełeczko. Za dużo tego nie ma, pewnie pójdzie mi na raz, no ale nie szkodzi. Jeżeli chodzi o tą kredkę, którą wczoraj wyciągnęłam z Sephory, dzisiaj mam ją na oczach i muszę przyznać Wam, że nie wiem, w jakiej cenie jest ta kredka w Sephorze, natomiast no dla mnie ona, że tak powiem, tyłka nie urywa. Zdecydowanie wolę kredkę z Zoiwy, z Coiwy, czy jak to tam wymawia, która jest bardziej miękka, super rozprowadza się na oku i świetnie się blenduje. Bardzo słabo się rozciera, ciężko ją w ogóle zblendować. Nie ma takiego, wiecie, poślizgu, jest taka tempa. I bardzo ciężko ją było w ogóle zblendować i jak widzicie, no dupa wyszła, dupa blada, nie mamy dziś. Jak widzicie, nie wyszło to najfajniej. Kredkę, kredka nie jest nawet czarno-czarna, jest taka, y, po lekkim roztarciu jest taka siwawa. Może bardziej Wam to światło pokażę.
Dzisiaj bawiłam, dzisiaj bawiłam się tą kredeczką i jak widzimy, no cudów nie ma. Nie jest bardzo czarna, czarna, tak jak kredki z Zoiwy, które mają w sobie też niektóre brokat, co bardzo mi się podoba, znaczy brokat, takie delikatne drobinki, mam tak, taką jed-, jedną kredkę czarną z fioletowymi drobinkami, jest niesamowita. Kajo nam robi efekty dźwiękowe, tak? Jingle bells, jingle bells. Tak. Efekty dźwiękowe robię. Podkład muzyczny mamie, tak? O, stoję, zobaczcie, stoję. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. O! Pamiętacie Cosia z haulu zakupowego? Zobaczcie, jak fajnie przydał się na mandarynki i fajnie wygląda właśnie na stole jako ozdoba. Teraz Wam pokażę moje e, świąteczne zakupy. Tutaj w T K Maxie udało mi się dorwać taki, to się nazywa taki runner na stół. I on jest właśnie czerwony z taką tutaj lamówką. I mam zamiar zamienić właśnie ten biały brusik na ten czerwony, żeby było już świątecznie. E, dalej, słuchajcie, świeca też zakupiona w T K Maxie i ona kosztowała z szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć na dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć przeceniona. So, jest to świeca z firmy Kringle. Nie miałam od nich nigdy świec jeszcze. E, przyznam, że bardzo, ale to bardzo lubię, e, właśnie jesienną i zimową porą palić świece. E, ta jest o zapachu, e, mrożonego, zamrożonego, omrożonego, e, mahoniu. E, jak ona pachnie? Jak ona pachnie? Wiecie co, w sklepie mi się wydawało, że ładniej. W porównaniu do tych wszystkich paskudnych, co powąchałam, to ona chyba pachniała najładniej. E, ale pachnie, ale pachnie dla mnie jak, em, trochę Nivea pod prysznic dla mężczyzn, ale może mi się tylko po prostu wydaje. Zobaczymy, jak odpalimy, zaraz zrobimy, e, inaugurację i będzie nam ocieplała tutaj nasz, e, wystrój. My tu mamy dalej. Dalej zakupiłam, em, kartki, on tutaj światło odbija, dla Roberta i do mnie do pracy, bo mamy w zwyczaju obdarowywania się takimi małymi karteczkami z życzeniami, także to są dla niego do szkoły, dla kolegów i dla mnie do pracy. E, zakupiłam już, tak jak Wam mówiłam, na to malutkie rozdanie. E, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, zajrzyjcie do Vlogmasa numer jeden. E, I są to, słuchajcie, takie sole do kąpieli, które wydaje mi się, że wyglądają rewelacyjnie w takim ala laboratoryjnych, ym, no czym, jak to się nazywa? Nie pipety, tylko no fiolkach takich. Boże, wypadło mi z głowy. Także uważam, że wygląda to super, także to jest dla Was. E, co tam dalej? Też dla Was, e, tutaj mam, e, taki zestaw balsamów do ust i jest truskawkowy, e, kokosowy i, e, arbuzowy. Też uważam, że bardzo urocze.
Dalej mamy też również dla Was, też właśnie z tymi piskami, to jest bardzo fajne opakowanie. Już za samo opakowanie to pokochałam. Jest to taki zestaw um, do paznokci. Uważam, że jest bardzo fajny, nawet jeżeli to w środku nie będzie Wam odpowiadało, to opakowanie jest naprawdę przeurocze. Fajne, podoba mi się. Dalej mam kartki również do wysłania, bo będę wysyłać kartki, bo jak już wspominałam, ja bardzo lubię wysyłać kartki. I tutaj czy coś jeszcze ciekawego jest? Zakupiłam sobie nową rękawicę, taką do kuchni, do piekarnika. Uważam, że jest przesłodka. Oraz nowe y, ściereczki do kuchni, bo też właśnie pod tą rękawicę, mam światło odsłonię, pod tą rękawicę, zobaczcie, jakie mają fajne e, kolorki, ta mi się bardzo podoba. Także mamy nowe ściereczki, nową rękawicę. I tutaj się kryją moje nowe, nowe e, bombki. Jedna jest taka, nie wiem, czy ją widać, jak ona odbija fajnie światło na taki tęczowy kolor. To jest jedna taka w białym odcieniu bombeczka. Druga bombeczka jest złota, taka przezroczysta złota. I kolejna już ostatnia. Słuchajcie, to jest taka jakby żarówka z pierzem, białym pierzem w środku i ona również też w świetle się tak mieni na tęczowo. Uważam, że jest urocza. No i mam jeszcze dwie bombeczki, bombeczki, no to bo, bo bombecz, zawieszki takie. Tutaj jest taka, taki jakby właśnie stojak. Jest przepiękny, przeuroczy, naprawdę rewelacja, ładnie ob-, obbrokatowany, będzie ładnie odbijał światełka. I ostatnią bombeczką, zawieszką, czy czymkolwiek byście chcieli to nazywać, jest takie cudeńko. Te są dwie z Matalana, a te trzy są z Morrisona. Dzisiaj akurat mam dzień wolny, także sobie trochę poogarniam. Właśnie zrobię listę zakupów, co będę potrzebowała na imprezkę urodzinową, co będę potrzebowała na obiady na cały tydzień. Wyskoczę do Tesco może jeszcze po te kalendarze. Rafał dzisiaj kończy o dwudziestej, więc mamy zamiar sobie spędzić razem w końcu miło wieczór, coś obejrzeć. I tak będzie wyglądał nasz dzień. Kajcio jest już po obiadku, miał już na obiadek swoją y, zupkę brokułową, a mamusia będzie miała na obiadek, zaraz Wam pokażę co.
Zaraz Wam pokażę. To jest akurat moja kolacja, to są jogurty sojowe Alpro i powiem Wam, że są przepyszne i tylko ten smak, to jest chyba marakuja, nie widzę nic przez tą kamerę. To jest chyba marakuja, passion fruit, passion fruit i jest przepyszny i te pestki, o, wraca, wraca, gdzie on tam się szwenda? E, także on jest bardzo dobry, inne smaki już mi nie smakują. No i mama ma na obiad dzisiaj steka. Jest to stek bezmięsny, pieprzowy stek e, bez mięsa. Wyglądają one w ten sposób. Wrzucę je do piekarnika e, i do tego zrobię sobie pieczone, e, pieczone, smażone takie warzywka na patelnię z Horteksu. Jakieś tam mam horteksowe mieszanki e, warzyw, więc sobie wezmę warzywa i e, bezmięsnego steka. A to jest nasza kolacja. Kot już się drze, więc idę mu otworzyć, a z Wami już się żegnam. Dziękuję Wam bardzo za obecność na dzisiejszym vlogmasie i zapraszam Was na jutro. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Oczywiście proszę o pozostawienie łapki w górę, no i oczywiście o subskrypcję osoby, które jeszcze nie subskrybują. W ogóle chciałam Wam bardzo, ale to bardzo podziękować. Nie wiem. I codziennie jest u mnie ruch w tych subskrypcjach jak na dworcu. Mimo wszystko dziękuję Wam bardzo za każdą jedną osobę, nie subskrypcję, za każdą jedną osobę, która tam jest, która tam siedzi, która z nami jest każdego dnia. Jest to bardzo miłe i dziękuję Wam ślicznie. Natomiast konkretne podziękowanie i rozdanie na, na tysiąc subskrypcji na pewno się pojawi na kanale, ale myślę, że to już w przyszłym roku, już po świętach, po, po tych wszystkich vlogmasach. Także ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Życzę Wam miłego wieczorku. Co i do zobaczenia jutro rano. My już się z Wami żegnamy.
Sleigh day or two ago.